Cześć, w tym filmie omówimy sobie, jak korzystać z rekombinatorów, jak tworzyć endgame'owe itemy, właściwie na SSF, albo na Gauntlecie, albo też w lidze. Przez endgame'owe itemy mam na myśli takie przedmioty jak te tutaj, czyli przedmioty, które mają 3 T1 prefiks, modyfikacje defensywne. Zrobimy sobie to na przykładzie Necrotic Armora, bo on jest po prostu najpopularniejszy, ale w rzeczywistości nie ma znaczenia, jaki to jest przedmiot, tak długo jak to są buty, hełm, glovesy, body armor, to ten proces będzie wyglądał dokładnie tak samo w momencie, kiedy zaczynamy schodzić na przedmioty, które nie mogą mieć ITER i EXAR modyfikacji, to proces się trochę zmienia, ale nie aż tak mocno. No i przejdziemy sobie od podstaw, jak w ogóle taki przedmiot stworzyć i musimy zacząć od tego, że potrzebujemy dużo odpowiednich baz, czyli potrzebujemy w tym wypadku Necrotic Armor i są dwie istotne rzeczy w tym przedmiocie. Pierwsza to jest jego item level i item level możemy sobie zobaczyć na PoEDB. I item level musimy zobaczyć względem modyfikacji, które chcemy wylosować. W tym wypadku chcemy mieć 3 prefiksy Phantasma, która wymaga 79 levelu, Hummingbird, który wymaga 78 i Incorporeal, który wymaga 86. No i przez to wiemy, że już nasze bazy muszą mieć 86 poziom, żeby mogły wylosować tą modyfikację. Kolejną rzeczą, żeby było łatwiej nam rolować przedmioty, to będziemy korzystali z Path of Regex, czyli takiego filtra, który wklejamy sobie w grze i on jest dość prosty do używania. Wpisujemy sobie tutaj, wybieramy sobie typ przedmiotu, czy magiczny, czy żółty, chcemy żółty, magiczny i wpisujemy bazę przedmiotu, ona nam się tu wyszuka, czyli to jest Necrotic Armor bodajże, tak? Czy jak to się nazywało? Tak, Necrotic Armor. Necrotic Armor. I jak już mamy to tutaj wpisane, mamy zaznaczone, że przedmiot jest magiczny, to wystarczy, że wybierzemy sobie odpowiednie modyfikacje z listy. Ja już tu mam przeklikane, czyli Increased Evasion, zaznaczamy tylko pierwszy tier, Increased Evasion i Energy Shield pierwszy tier i Increased Energy Shield i Evasion też pierwszy tier. Tutaj nam się pojawia filtr, po prostu klikamy kopiuj i to już możemy zamknąć i w tym momencie wklejamy go do naszego Path of Exile. I teraz podświetla nam się item, który te modyfikacje ma. To, co jest istotne, to to, że czasami będą nam się podświetlały też żółte przedmioty, jeżeli mamy taki filtr, dlatego z reguły chcemy ten filtr stosować tylko wtedy, kiedy mamy same niebieskie przedmioty albo nie niebieskie, albo białe. No i żebyśmy mogli szybko rolować, to korzystając z tego filtra po prostu przeklikujemy wszystkie nasze bazy i każda baza, która się podświetli, to jest baza, która wylosowała jedną z modyfikacji, którą chcieliśmy mieć i ją sobie możemy odłożyć gdzieś. W tym wypadku mamy ten Increased Evasion i Energy Shield, tutaj mamy T1 większy Increased Energy Shield i Evasion, no i resztę po prostu znowu klikamy, aż nam się podświetlą. I w ten sposób będziemy klikać, aż całą naszą bazę tutaj, powiedzmy, przedmiotów wypełnimy, dlatego że będziemy ich potrzebowali dość dużo do miksowania. Więc za chwilę sobie wrócimy, jak to po prostu przeklikam, bo ten proces się niczym nie różni od tego, co teraz robię, i nie będzie się różnił. Po prostu klikamy Alternation Orb, później klikamy Augmentation Orb i do momentu, aż mamy odpowiednio dużo przedmiotów. I tak też widzimy, że tutaj wylosowały nam się wszystkie te trzy modyfikacje, które akurat chcieliśmy mieć. Następną rzeczą, jak już mamy porolowane nasze zbroje, to ja z reguły sobie je ustawiam tak, żeby te same modyfikacje były w tym samym rządku, dlatego że zawsze chcemy mieszać nasze modyfikacje, czyli nie chcemy dwa razy na przykład tego samego increased łączyć ze sobą i żeby tego uniknąć, to po prostu ja sobie to tak ustawiam. Też w tym wypadku mamy dużo więcej tych mixed modyfikacji, dlatego że one są chyba popularniejsze, one wymagają mniejszego item levelu i też niektóre mi zostały z poprzednich craftów. Natomiast od teraz jedyne, co robimy, to bierzemy sobie dwie nasze zbroje, miksujemy je, ustawiamy tą starą rekombinację. Nawet nie patrzymy na efekt, bo on nie ma dla nas znaczenia większego w tym momencie. Po prostu bierzemy kolejną parę i robimy dokładnie to samo. Jedyne, co tutaj wydajemy, to gold i dusty. Teoretycznie można się bawić w optymalizowanie tego, zmniejszając trochę koszt goldowy i dustowy, ale mi się z reguły nie chce tego robić, więc nawet się w to nie bawię. Więc po prostu rekombinujemy sobie kolejne zbroje. Okay, teraz jeszcze wykorzystam sobie to, co mi zostało poprzednio, bo tu mamy... Tak, tu mamy 150%, już połączyły nam się te modyfikacje, które chcemy. Tutaj mamy taką, która się nie połączyła, więc teraz chcemy połączyć te modyfikacje, które się jeszcze nie połączyły na tym, co nam zostało, czyli w tym wypadku mamy 150%, tutaj mamy 30%, to możemy połączyć z setką, tutaj mamy flat, to będziemy chcieli łączyć już z tym wszystkim, co nam się udało. Tutaj też mamy flat, więc to będziemy chcieli z tym połączyć. No i zobaczmy, czy coś z tego wyjdzie, co tutaj jeszcze mamy. Plusem tej metody też jest to, że wiele z tych baz nam jakby zostaje na przyszłość, bo każdy item, który się zepsuje połowicznie, jak na przykład oba te zepsuły się w połowie, możemy ponownie połączyć, bo one dalej mają te modyfikacje, które chcemy. Ok, na tym etapie mamy dwie bazy, które mogą już nam utworzyć pełny item, tak? Więc połączmy sobie tą i tą i połączmy sobie tą i tą. Zwłaszcza jakby ta druga się udała w całości, to byłoby w ogóle super. Więc łączymy sobie to Tutaj teoretycznie moglibyśmy chcieć skraftować mod, ale to nie ma aż tak dużego znaczenia, jak widzimy, że udało nam się tutaj już osiągnąć 3 razy T1 i tutaj jakby nam się udało zachować wszystkie mody, to byłoby w ogóle genialnie. I nie udało nam się zachować wszystkich modów. No ale nieważne, tak czy owak doszliśmy do jednego przedmiotu, który ma te wszystkie modyfikacje, które chcemy, czyli ma T1 prefix Increased Evasion, T1 Mix Evasion i T1 Flat Evasion i regen życia. Ten regen życia nie ma większego znaczenia, w tym momencie możemy sobie dodać też quality. Ta zbroja dalej, jak widzimy, nie ma aż tak wysokich statystyk, dlatego że po pierwsze trzeba ją zdivinować, żeby te procenty podnieść do wyższych wartości, a po drugie trzeba samą bazę też orbami, nie pamiętam, jak się te orby nazywają, tymi orbami, które podnoszą podstawowe statystyki danego przedmiotu, zmodyfikować tak, żeby po prostu zamiast 733 evasion miała coś bliżej tego 831 i zamiast 147 Energy Shielda miała bliżej tego 167. Na tym etapie możemy zrobić bardzo wiele rzeczy z tym przedmiotem. Taką jedną z prostą rzeczą jest usunięcie po prostu tego regenu życia. I żeby to zrobić najprościej, wystarczy dodać influence, w tym wypadku niebieski influence, i chcemy usunąć modyfikację po tym, jak mamy niebieski influence dodany i to jest jedyny influence albo najwyższy influence, to po prostu Eldritch Orb of Annulment usunie nam tylko sufiksy, w tym wypadku zawsze trafimy to życie, no i widzimy, że tego życia nie mamy. Na tym etapie z tą zbroją można zrobić bardzo, bardzo dużo różnych rzeczy. Możemy po prostu dodawać Exalt Slamy i liczyć na to, że trafimy int i za każdym razem, jak go nie trafiamy, to usuwamy po prostu ten mod i tak sobie możemy klikać w nieskończoność, aż trafimy albo int, albo suppression. No w ogóle trafiliśmy suppression. 15% to nie jest taki zły wynik, ale załóżmy, że chcemy to suppression zachować. W tym momencie możemy iść do hideoutu i stworzyć ostatnią modyfikację. I to będzie albo increase attributes, albo int, albo ewentualnie możemy się jeszcze pokusić o jeszcze jeden exalt, bo zależnie od tego, co z tym itemem teraz chcemy zrobić, to mamy bardzo dużo możliwości. Bo możemy zrobić na przykład coś takiego, że w tym momencie damy sobie suffixes cannot be, znaczy prefixes cannot be changed, stworzymy sobie taką modyfikację i teraz nasze prefiksy są bezpieczne. Mając tą modyfikację, jedyne, co możemy rolować, to jest nasz chance to suppress spell damage albo tą samą modyfikację, czyli prefixes cannot be changed. I w tym momencie możemy iść i na przykład kupić ten orb, będzie teraz bardzo drogi, no ale mamy tu gdzieś Veiled Exalted Orb. Załóżmy, że go kupimy. Nie, nie kupimy go, bo mnie nie stać nawet w tym momencie, ale wcześniej w lidze on jest tańszy, więc kupujemy go.
No i on zastępuje jedną modyfikację na przedmiocie, więc zastąpi albo nam chance to suppress spell damage, albo to, że prefixes cannot be changed. Jeżeli zastąpi nam prefixes cannot be changed, to jesteśmy w domu, bo mamy bardzo dobrą już modyfikację kolejną. Mamy item, który ma 5 modyfikacji łącznie, więc ostatnią modyfikację, jaką tworzymy, to albo sobie stworzymy int, a jeżeli chcemy mieć taki int, albo strength int, to też jest całkiem spoko, albo na przykład attributes. I w tym momencie mamy gotowy item. Możemy też po prostu zablokować jakąś modyfikację, właściwie możemy tak być od początku i próbować zegzaltować kolejną statystykę, typu blokujemy na przykład cold damage i slamujemy jeszcze raz. I to dostaliśmy Reduce Attribute Requirements. No to jest słabe, więc spróbujmy to zanulować. Teraz mamy szansę, że trafimy nasze suppression też, co byłoby słabe, albo że trafimy cold resist. I trafiliśmy suppression, no co jest oczywiście niefortunne. No i jeszcze raz możemy spróbować dodać jakiś mod. Trafiliśmy Fire Resistance. Jak chcemy zresetować w ogóle wszystkie mody, które mamy, to możemy też Chaos Orba użyć i on tam po prostu zmieni sufiksy wszystkie w jakiś taki losowy sposób. Dostaliśmy regen życia, regen życia jest słaby, więc możemy go usunąć, dodajemy go znowu, znowu go dostaliśmy. On jest najpopularniejszą statystyką, więc zawsze go będziemy dostawać albo bardzo często. Z reguły chcemy blokować jakiś resist, zanim slamujemy Exaltem, dlatego że blokowanie resistu sprawia, że po prostu nie możemy go trafić. No i w ten sposób możemy sobie ten item klikać, aż dostaniemy to, co chcemy. No w tym wypadku znowu dostaliśmy Spell Suppression, więc znowu możemy stworzyć int i uznać, że item jest gotowy, albo możemy dalej albo Chaos Orbem to rolować, albo tą samą poprzednią metodą. Teraz dostaliśmy w ogóle int i dostaliśmy int na czysto, więc wyszło bardzo dobrze. Teraz możemy stworzyć suppression, jakieś tam wyższe, załóżmy, że miałbym te chaosy, więc stworzymy trochę lepsze suppression. No i w tym momencie mamy całkiem dobry item. Nie, mamy T1 prefiksy defensywne, mamy T2 int, mamy suppression i możemy sobie jakiś tam slam rzucić ostatecznie i trafił nam się regen życia, który jest bezużyteczny. Ale moglibyśmy to zrobić Veiled Orbem, mielibyśmy większą szansę na dostanie czegoś. Nie ma to większego znaczenia. Większość tych itemów tworzy się dokładnie w taki sposób. Jeżeli bardzo chcemy takie endgame'owe wersje tego przedmiotu jak to, to wymaga to po prostu więcej kosztów. Teoretycznie można się też bawić w próbach kombinowania tego dalej do osiągnięcia więcej niż trzech modów, ale to jest bardzo kosztowne i bardzo czasochłonne, jak chcemy po prostu zrobić sobie taką zbroję, która i tak jest całkiem niezła, no to nie jest to aż takie trudne i to jest Na większość kontentu w grze w PoE nie potrzebujemy 6 modów. Jeżeli mamy item z pięcioma modami, dobrymi jak ten, czyli Suppression, Int i te prefiksy, to jest absolutnie niewystarczające na wszystko. Jak bardzo byśmy nie chcieli w ogóle bawić się w to rolowanie, bo na przykład nie mamy currency, to zawsze możemy zrobić coś takiego, że prefixes cannot be changed, zakładając, że mamy akurat item, który ma dużo różnych niepotrzebnych sufiksów z naszej perspektywy. I wtedy po prostu czyścimy te sufiksy wszystkie, mamy czysty item i dajemy can have crafted modifier, skraftujemy to i wtedy możemy sobie po prostu stworzyć suppression i na przykład int procentowy, albo, znaczy, albo ten zwykły int, albo attributes procentowe i tak będziemy mieli item, który ma 5 dobrych statystyk po tym, jak nam się uda wylosować prefiksy, więc tak się już można bawić. No ale sama podstawa działa tak samo, tak dokładnie tak samo się tworzy wszystkie inne przedmioty typu hełmy, że najpierw się zajmujemy prefiksami, glovesy, buty i tak dalej, i tak dalej. Tarcze, no tarcza to jest dosłownie taki prosty przykład, gdzie po prostu losujemy trzy razy Increased Energy Shield i później możemy sobie poslamować rzeczy albo się możemy pobawić różnymi orbami, żeby te rzeczy dodawać. To, co jest istotne, to to, że to Eldritch Currency działa tylko na przedmiotach, które mają Eldritch Implicit, czyli tylko na takich przedmiotach jak zbroja, hełm, glovesy i buty możemy z tego korzystać. Na innych nie możemy w tak łatwy sposób usuwać sufiksów, ale dalej jest wiele różnych metod, żeby to robić. Natomiast to nie jest film o tym. Więc tak to działa. Do następnego. Cześć.
Still sane, Exile?